Cześć, tato.
Cześć, synu. Jak tam w szkole?
Marcin powiedział, że jego siostra powiedziała, że koniec już z katowaniem dzieci.
Z katowaniem dzieci? To ona zupełnie już rozum straciła.
Siostra Marcina powiedziała, że do tej pory dorośli mogli sobie bezkarnie lekceważyć prawa dzieci. Mogli je poniżać, bić, nie ponosić za to żadnej odpowiedzialności.
Co ty powiesz? To siostra Marcina była bita i poniżana?
Tu nie chodzi o siostrę Marcina, tylko tak ogólnie.
No tak, zapomniałem, że ta rodzina troszczy się o wszystkich ludzi na ziemi. Złap lepiej ścierkę i wytrzyj szyby.
Przecież karanie dzieci to nic innego jak wykorzystywanie przez rodziców swojej przewagi fizycznej. Sam wiesz, jak to jest.
Co ty sugerujesz? Że ja stosuję kary cielesne, tak?
Chodzi nie tylko o kary cielesne, tata. Wiele rzeczy mi zabraniasz i wcale nie tłumaczysz czemu.
Nie tłumaczę ci tylko wtedy, kiedy sprawa jest zbyt poważna, abyś mógł ją zrozumieć.
Tak jak wtedy, kiedy wyzwaniała do ciebie koleżanka z pracy, a ty kazałeś nie mówić o tym mamie.
No wtedy to ja nie miałem czasu.
Rodzice często karzą swoje dzieci zakazem oglądania telewizji albo wychodzenia z domu. Przecież to jest ograniczanie naszej wolności. Siostra Marcina powiedziała, że zaczyna się od drobnych kar, a potem jest szlaban na kary i ciężkie pobicia.
Co ona wygaduje? Co ona wygaduje? Wiedziałem, że to jest głupia koza, ale że do tego stopnia... Szlaban na gary, no. Skąd ty przynosisz te powiedzonka?
Słyszałam w starym czterdziestolatku.
No właśnie, to są rezultaty przesiadywania przed telewizorem.
Ale to w telewizji słyszałem niedawno, jak dużo dzieci ląduje w szpitalach na skutek pobicia przez własnych rodziców. Dlatego jest potrzebna konfekcja praw dziecka.
Konwencja! Nie trzeba żadnej konwencji, żeby karać bandytów, którzy znęcają się nad dziećmi. Od tego są sądy, więzienia i grzywny.
Ale tylko dorośli mogą procesować się z innymi. Siostra Marcina powiedziała, że w innych krajach dzieci mogą rodziców podać do sądu.
A tobie oczywiście się to bardzo podoba. Chciałbyś matkę i mnie postawić przed sądem, tak?
Oj, tato, jak zwykle udajesz, że nic nie rozumiesz.
No synku, zastanów się, do czego by to doprowadziło. Gdyby dzieci zamiast siedzieć w szkole i uczyć się, gnębiły własnych rodziców procesami, no.
O, a co to jest?
Co? A to jest prezent dla mamy na imieniny, tylko nic nie mów. Pamiętaj, żebyś nie powiedział.
A co byś zrobił, jakbym wygadał?
Eh. Aha, nie bądź taki sprytny. Wcale bym cię nie zbił, tylko po prostu popsułbyś mamie niespodziankę, no.
Tata Marcina też kiedyś zepsuł niespodziankę, tylko że sobie.
Jak to tata Marcina sam sobie szykował niespodziankę? No to jest paranoja.
Nie, grzebał w biurku siostry Marcina i znalazł niespodziankę, którą ona szykowała dla niego na gwiazdkę.
A czego on poszukiwał w biurku swojej córki?
Podobno szukał ołówka, ale siostra Marcina powiedziała, że czasami przegląda jej korespondencję. Zresztą jest za to na niego wściekła.
No wiesz, jako ojciec dorastającej pannicy obawia się różnych rzeczy. A że jest człowiekiem prostym, no to wpadł tylko na to, żeby grzebać w szufladach.
Tata, a czego on się może obawiać? Myślisz, że siostra Marcina dostaje jakieś pogróżki?
Chodzi mu o to, żeby jego dziecko nie wpadło w złe towarzystwo.
Siostra Marcina powiedziała, że ta nowa konwencja zabrania rodzicom czytania korespondencji ich dzieci. Zresztą ty byś i tak nie odczytał moich listów, bo my z Marcinem używamy szyfru.
No nie muszę łamać szyfru, żeby znać wasze pomysły. No.
Wiesz, tata, mnie się wydaje, że rodzice i nauczyciele nie informują dzieci o ich prawach, bo to im daje większą przewagę.
Co ty wygadujesz? Co ty wygadujesz?
Gdyby nie siostra Marcina, to ja bym w ogóle nie wiedział, że jest jakaś konwencja. Może w szkołach powinno się mówić dzieciom o ich prawach. Nasz pan od historii za spóźnienie się na lekcję bije linijką po rękach albo szarpie za włosy.
Jak to szarpie za włosy? Ciebie też szarpał?
Tata, ja się nie spóźniam. Ale na przykład Marcin.
Słuchaj, synku, jeżeli kiedykolwiek któryś z nauczycieli podniesie na ciebie rękę, to mi o tym powiedz, dobrze? Natychmiast. Już ja sobie z nimi porozmawiam.
Dobrze, tato. Siostra Marcina powiedziała, że ona swoje dzieci wychowa całkowicie bezstresowo. Nie będzie ich ani bić, ani zastraszać.
Aha. A co na to dziadek? To znaczy ten ojciec Marcina.
On powiedział, że porozmawiają, kiedy ona rzeczywiście będzie miała swoje dzieci.
No, bardzo słusznie. Ojciec Marcina wcale nie jest taki głupi.
Wiesz, w teorii wszystko pięknie wygląda, ale wychowanie dziecka to jest nie tylko odpowiedzialność, ale czasami też ciężka praca. Ja coś o tym wiem.
Czy dziadek przy tobie też się tak męczył?
Ja, ja byłem bardzo spokojnym dzieckiem, chociaż czasami oberwało mi się za to i owo. Ale daję ci słowo, że nigdy nie przyszło mi do głowy, żeby iść z tym do prokuratora.
Tata, ale przecież dziecku można zawsze wytłumaczyć, że robi coś źle.
Czasami jedynym wyjściem jest zdrowy klaps w pupę.
Naprawdę?
A poza tym, wiesz, no rodzice bywają z różnych powodów zdenerwowani. A dzieci potrafią być tak męczące, że matka czy ojciec tracą nad sobą panowanie. I potem często tego żałują.
To nie potrafią zapanować nad sobą?
A ty potrafisz? Pamiętasz, jak złamałeś antenę w swoim zdalnie sterowanym samochodzie? Tylko dlatego, że czasami się zacinał.
Miałem wtedy zły dzień. Dostałem dwóje z matmy, a poza tym przegraliśmy z czwartą C w nogę.
No widzisz, no. Sam widzisz, że to jest nie takie proste. Nie zawsze jest czas i warunki na, na tłumaczenie. No niestety. Czasami trzeba działać według zasady celu święca środki.
Według mnie z dziećmi trzeba przede wszystkim rozmawiać.
Słuchaj, pamiętasz parę tygodni temu, jak był u nas na kolacji mój szef z żoną? A ty czułeś akurat nieodpartą potrzebę zadręczania mnie wypowiedziami ojca Marcina. I co? Upomniałem cię pięć razy, prawda? I dostałeś klapsa.
No i co, pomogło?